Ogrzewacz tarasowy na pellet IGNI został stworzony, aby zapewnić ciepło i komfort na zewnątrz bez względu na pogodę. Ogrzewacz można zainstalować na tarasach, werandach, altanach, na boiskach sportowych oraz w plenerze. Posiada solidną i bezpieczną konstrukcję, która stabilnie ustawi się na dowolnym terenie, a cały zestaw na trzech nóżkach waży 29 kg. Wyposażony jest w zbiornik na pellet, który mieści do 3,5 kg paliwa. Ogrzewacz tarasowy na pellet IGNI jest łatwy w obsłudze i uruchomieniu. Przy pełnym załadowaniu zbiornika pelletami ogrzewacz działa do 2 godzin. Pierwszym krokiem jest napełnienie kosza palnika pelletem. Ten kosz jest wykonany z grubej stali nierdzewnej. Następnie rozpalamy pellet palnikiem, aż zacznie się palić. Nie zapominajmy o tym, że podczas rozpalania ważne jest przestrzeganie zasad bezpieczeństwa. Potem wkładamy kosz palnika z rozpalonym pelletem do ogrzewacza i cieszymy się efektem. Czas rozpalania ogrzewacza to zaledwie 3 minuty, po rozpalaniu zalecane jest napełnianie zbiornika pelletem. Podawanie pelletu odbywa się automatycznie, dzięki czemu nie ma potrzeby ciągłego nadzorowania ogrzewacza. Płomień nie emituje dymu, w przeciwieństwie do ogniska, jest łatwy w utrzymaniu i kompaktowy w przechowywaniu. Spalony pellet spada do lufy przeciwpożarowej umieszczonej na dole. Moc ogrzewacza wynosi aż 9 kW, a średnica strefy grzewczej wokół IGNI to 2 metry. Jest to wystarczająca odległość, aby ogrzać niewielką grupę na pikniku w chłodniejsze dni. Ustawienie dwóch ogrzewaczy znacząco powiększy komfortową strefę wypoczynku na zewnątrz. Taki ogrzewacz to idealna opcja na przyjemne wieczory. Przytulna, ciepła przestrzeń i języki płomieni w szklanej kolbie tworzą niezrównaną atmosferę do komfortowego spędzania czasu. Ogrzewacz może podnieść temperaturę powietrza o 10 do 15 stopni Celsjusza. Przy zakupie ogrzewacza obowiązuje promocja. Zestaw do czyszczenia, palnik do rozpalania pelletu oraz 15-kilogramowy worek pelletu gratis. Zapewnij sobie komfort ciepła na tarasie dzięki ogrzewaczowi na pellet IGNI i zawsze ciesz się letnim klimatem.